Mieszkam z nowym współlokatorem od dwóch miesięcy. Wydawał się normalny, trochę cichy, dużo pracuje, ale płaci na czas i jest czysto. Wczoraj, kiedy go nie było, zauważyłem notatnik na stole w kuchni. Zazwyczaj nie wścibiam się w cudze sprawy, ale na okładce było napisane wielkimi literami: lista rzeczy do zrobienia przed końcem. Pomyślałem, że to pewnie lista celów albo jakieś zadania, ale ciekawość wygrała. Otworzyłem i zobaczyłem punkt pierwszy. Zamknąć wszystkie konta bankowe. Punkt drugi. Sprzedać komputer. Ale trzeci punkt sprawił, że zrobiło mi się zimno. Pożegnać się z rodziną. W taki sposób, żeby nie zauważyli. Kolejne strony były jeszcze dziwniejsze. Lista osób, w tym moje imię. Przy każdym nazwisku były dziwne notatki. Godziny, daty, a przy moim napisane: w nocy śpi głęboko. W tym momencie usłyszałem, że przekręca klucz w, w drzwiach. Szybko zamknąłem notatnik i usiadłem, udając, że nic się nie stało. On wszedł, spojrzał na mnie dziwnie i bez słowa schował notatnik do plecaka. Całą noc nie mogłem zasnąć. Rano, kiedy wyszedł do pracy, sprawdziłem jego pokój. Wszystko spakowane w kartony, jakby miał się wyprowadzić. Zastanawiam się, czy iść na policję, czy po prostu wynieść się stąd jak najszybciej. Ale wciąż mam przed oczami to, że przy moim nazwisku było napisane w nocy śpi głęboko. I nie wiem, czy on wróci dziś tylko po swoje rzeczy, czy po coś innego.